No siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym sezonie 2025. Zanim przejdziemy do tematu tego odcinka, czyli jakie ryby można skutecznie łowić w styczniu, najpierw krótkie życzenia dla Was z okazji właśnie tego nowego roku, nowego sezonu. Wszystkiego co najlepsze, zdrowia, szczęścia, pomyślności, no ale przede wszystkim, żebyście łowili tak wielkie ryby, żeby łamały Wam kije, no i żebyście przeżywali same niezapomniane przygody wędkarskie, żeby ten rok był jeszcze lepszy od poprzedniego. A przechodząc do tematu, styczeń bywa trudny, bo to wszystko zależy od warunków pogodowych. No ostatnio te zimy są jakie są. Kiedyś zima była normalna, leżał śnieg i był lód, więc wszyscy wchodzili na lód. Gdyby tak się zdarzyło, że przyjdą jakieś mrozy i nam te wody zamknie, to jeżeli lód już będzie na tyle bezpieczny, to oczywiście wskakujemy na lód. Ja fanatykiem nie jestem, ale wiem, że wielu z Was na ten lód czeka bardzo, bardzo, bardzo mocno. Więc wtedy wskakujemy na lód i jakby temat nam się rozwiązuje, mamy wędkarstwo podlodowe. Nie będę się już więcej na ten temat rozwodził, dlatego że no najprawdopodobniej w najbliższym okresie to nie nastąpi. Wszystko na to wskazuje, pogoda wskazuje na to, że tak nie będzie. Więc w jaki sposób możemy sobie ten wędkarski czas zagospodarować? No, jednym ze sposobów bardzo popularnych, przynajmniej w tym pierwszym tygodniu stycznia, jest próba łowienia troci i łososi. Ja sezon zaczynam tradycyjnie nad Drwęcą, ale wielu wędkarzy jeździ na bardzo różne rzeki, rzeki przymorskie. Jakie to rzeki, to wszystko możecie sobie znaleźć w internecie, więc tutaj nie będę tego omawiał. Jest to łowienie dosyć takie ciężkie, siermiężne, no tutaj raczej grube zestawy, ciężkie zestawy. Wychodzić swoje trzeba, a i też gwarancji na złowienie ryb nie mamy. Czasami jest tak, że ktoś przyjeżdża i w pierwszym rzucie łowi troć, a czasami jest tak, że ktoś jeździ 7 lat i tej troci złowić nie może. I tak do końca nikt jeszcze nie odgadł, na czym to polega. Niemniej jednak ja w ten sposób, tak już z uwagi na tradycję, ten sezon lubię rozpoczynać. Lubię poszwędać się nad tą rzeką. Jest to jakaś właśnie okazja, żeby spotkać znajomych, pogadać, bo mówię, ludzi nad rzeką jest sporo, więc myślę, że na każdej rzece kogoś zawsze można spotkać i sobie trochę pogadać o wędkarstwie. A jak już nam się uda tą złowić troć, no to uwierzcie, że przeżycia są niezapomniane. To jest jeden ze sposobów. No, łowimy trocie i łososie. Drugi ze sposobów, jaki możemy sobie czas wędkarski zagospodarować, tylko tutaj z małą uwagą, bo nie w każdym okręgu. Możemy ruszyć na pstrągi. Tylko że w niektórych okręgach ten sezon rozpoczyna się właśnie już 1 stycznia, a w niektórych okręgach on się zaczyna dopiero od 1 lutego, więc na to zwracajcie uwagę. Ci, co mają to szczęście i mogą łowić już w styczniu, no to szczęście pod tym kątem, że mają jakby szerszy wachlarz wyboru, no to mogą również sobie z delikatniejszym trochę zestawem ruszyć na trochę mniejsze kropkowane, czyli właśnie pstrągi. Mniejsze rzeczki to już jest raczej łowienie dla wędkarzy, którzy lubią samotność, lubią samotne wędrówki, gdzieś tam przemierzanie brzegu tej rzeki, rzeczki, bo to czasami są bardzo małe ciurki.
I szukanie pstrągów. Moim zdaniem też fantastyczne łowienie, to już takie jest łowienie z namierzonego, już troszeczkę o tych pstrągach trzeba wiedzieć, gdzie one przebywają, jak żerują, gdzie ich się spodziewać. Tutaj często już łowimy po prostu tak w punkt, chociaż trocie też tak się łowi, ale o tym może kiedy indziej. No ale pstrągowanie to już jest takie, no, łowienie. Tych pstrągarzy, którzy znam, to oni po prostu lecą, bo oni już wiedzą, gdzie mają rzucać, to jest po parę rzutów i lecą dalej. Więc to jest też fajne łowienie, jak jest zimno, bo się po prostu rozgrzewamy tą wędrówką. Fakt, że trzeba się naprzedzierać, naprzyciskać, ale uwierzcie mi, że podobnie jak zdobywanie rzek trociowych, równie fascynujące, jak nie nawet bardziej czasami, jest zdobywanie tych małych rzeczek pstrągowych. Więc jeżeli macie taką okazję, to polecam Wam w pierwszej kolejności troci i łososie. Jeżeli to Wam nie pasuje, no to polecam Wam pstrągi. Co dalej? No dalej mamy styczeń, więc na przykład u mnie w okręgu jest zakaz spinningowania do końca kwietnia na wodach stojących, więc to mi całkowicie odpada. No bo zostają nam jeszcze okonie. Okonie, co prawda, jeszcze trochę i będą szły na tarło, ale w tym styczniu myślę, że można jeszcze je z czystym sumieniem łowić. Ja tych okoni będę szukał na różnych starorzeczach albo w rzekach. Starorzeczach takich, które są połączone z rzeką, bo one jakby są wtedy wodą płynącą, a nie wodą stojącą, więc tam będę mógł łowić. Między innymi takie starorzecza już widzieliście u mnie na filmie. Jeżeli u Was można łowić na wodach stojących albo macie jakieś wody komercje prywatne, gdzie jest taka możliwość, to za tym okoniem myślę, że warto teraz jeszcze trochę poszukać. On też może dać nam trochę spinningowej frajdy. Natomiast tutaj mówię, trzeba uważać, ten styczeń, później mamy luty, on już jest taki trochę dyskusyjny, marzec, kwiecień to już bym sobie te okonie odpuścił, nawet jeżeli nie ma okresu ochronnego, u mnie w okręgu jest akurat w kwietniu ten okres ochronny, ale nawet jeżeli nie ma tego okresu ochronnego, to w tym kwietniu dajmy im się spokojnie wytrzeć. Nawet w tym marcu też, ale styczeń uważam, że jeszcze można sobie za tymi okoniami pobiegać. Gdzieś kiedyś mówiłem, zawsze, po prostu nawet jak w środku lasu rozłożę kamerę, to zawsze się znajdzie ktoś, kto mi tam będzie za plecami łaził. Więc spinningowo w ten sposób możemy sobie też czas wypełnić. Szczupaki, sandacze, pamiętajmy, no one mają okres ochronny, taki ustawowy. Oczywiście są wody prywatne, takie prywatne, nie dzierżawione, tylko prywatne, gdzie czasami właściciele dopuszczają takie łowienie, ale ja bym sobie do maja dał czas tym szczupakom i do czerwca dał jednak czas tym sandaczom, niech one się spokojnie wytrą. Wiem, że pokusa jest duża, ale dajmy tym rybom też troszeczkę spokoju, więc szczupaki i sandacze zdecydowanie, i sumy też podobnie, sumy tutaj nam odpadają. Okonie, Co jeszcze? No możemy spinningowo, ale i nie tylko, szukać białorybu. W takich podobnych miejscach, jak właśnie będę łowił okonie, czyli na tych starorzeczach, bo to są zwykle miejsca, gdzie teraz troszeczkę więcej się tej ryby grupuje, bo pamiętajmy, że teraz ta ryba jest zgrupowana, ona nie będzie gdzieś na całej rzece. Możemy trafić odcinki, one są bardzo trudne do znalezienia, więc łatwiej jest po prostu gdzieś w okolicy jakichś portów, starorzeczy. To bardzo łatwo zaobserwować, bo jedziemy rano, patrzymy, czy rybka się spławia. Jak są jakieś nawet pojedyncze spławy, to już jest sygnał, że tam prawdopodobnie jest ryba. I tam możemy próbować spinningowo łowić białoryb na bardzo delikatne, to też widzieliście u mnie na filmach takie bardzo delikatne łowienie na wszelkiego rodzaju robactwo. Najlepiej malutkie robaczki, możemy fajnie połowić kleni, jazi, nawet jakieś leszczyki, płotki. To jest też bardzo fajne wypełnienie tego styczniowego czasu, ale również w takich miejscach możemy próbować usiąść na spławik. I ja też to w tym roku będę robił, że w styczniu na ten spławik już będę jeździł w takie miejsca. Tak jak mówię, ja mam pole ograniczone, bo wody stojące u mnie spinningowo są zamknięte, więc po prostu będę musiał szukać w ten sposób. I co prawda spławikowo można by gdzieś przycupnąć, ale łatwiej będzie na pewno znaleźć tą rybę właśnie w takich miejscach, jak mówię, i ona będzie, myślę, trochę chętniejsza do współpracy. Pojedyncza kukurydza, jakieś, nie wiem, małe ziarna pęczaku, robaki, ochotka, pinka, nie za grubo nęcimy, bo to pamiętajmy, że to nie jest lato, bardzo delikatnie, jak kukurydzy to dosłownie pół garstki, żadne tam wiadra zanęty, bardzo delikatne, bardzo takie skąpe łowienie na spławik i też bardzo fajnie w tych różnych takich miejscach, gdzie możemy polatać ze spinningiem, możemy też polatać sobie właśnie za białorybem na spławik. Jeżeli już mowa o metodach innych jak spinning, to też wielu, to się ostatnio stało bardzo modne i na wielu kanałach można to zaobserwować. Być może ja też w tym roku tego spróbuję. No bardzo popularne zrobiło się łowienie na chleb. Tutaj nie będę oczywiście opisywał, jak robić zestaw i tak dalej. Na ten chleb łowimy, no, na zestawy gdzieś tam w toni ten chleb sobie puszczamy, na taką przepływankę. Także jeżeli macie gdzieś jakąś rzekę, małą, średnią, większą, gdzie wiecie, gdzie są klenie, to na ten chleb teraz jest bardzo fajna pora właśnie, żeby na ten chleb sobie połowić. Wszyscy mają taką tendencję, że mówią chlebek, nie wiem czemu. No ja mówię chleb, nie wiem czemu zdrabniamy. Także na chleb. Na chleb to jest też bardzo fajne łowienie. Kleń w ogóle jest bardzo wdzięczną rybą, bo klenia można łowić cały rok, można go łowić naprawdę różnymi metodami. Zobaczcie, macie styczeń, a to jest ryba, którą możecie łowić i na spinning, i na spławik, i na jakąś przepływankę, na jakieś metody gruntowe.
No to jest wspaniała ryba, jeżeli chodzi właśnie o taką wielosezonowość. Ona kulinarnie jest beznadziejna, ale jeżeli chodzi o wędkarskie emocje, to naprawdę taki kleń 50, 55 albo nawet i lepiej, to już potrafi poniewierać zestawy, więc jest to na pewno bardzo fajna opcja na takie właśnie styczniowe łowienie. No i jeszcze jedną taką propozycją, którą też można wykorzystać. Ja za tym nie przepadam jakoś szczególnie, ale jest to też sposób jakoś na to przetrwanie tego stycznia wędkarskiego. Czasami zdarza się tak, nie wiem, trocie nie biorą, na pstrągi nie mamy gdzie jechać, albo jest za daleko, albo nie biorą, na spławik nam nie biorą, albo po prostu chcemy spróbować czegoś innego, no to bardzo też modne w ostatnich czasach zrobiły się te tak zwane paszoki, czyli takie pstrągi, paszoki na paszy chowane, hodowlane po prostu. Jakieś zbiorniki, często to gdzieś w jakieś prywatne zbiorniki jest wpuszczane właśnie w tym okresie, tak żeby dać wędkarzom radochę w tym styczniu, one są wyławiane, bo wiadomo, że tam lepiej, żeby te pstrągi w takich wodach nie zostawały dłużej, więc one są gdzieś tam wyławiane i wyjadane po prostu. No jest to taki sposób trochę na to też, żeby wędkarzom dać jakąś radochę i zajęcie. No generalnie nie jest to nawet i głupie, no nawet jeżeli one są jedzone. No, po prostu to są pstrągi hodowlane, a nie potokowe, więc żadna to tam strata. No jeżeli jakby gospodarzy łowiska stać na to, żeby te pstrągi kupić i na styczeń ludziom, którzy wykupili gdzieś licencję, dać tą radochę, no to i ludziom się to podoba, no to czemu nie? No ja na takie coś też jeździłem, no bo jakby też sobie chciałem właśnie ten styczeń w jakiś tam sposób wypełnić, więc też to był dla mnie sposób. To jest też fajna zabawa pod tym kątem, że te ryby też dosyć fajnie walczą, łowi się je na delikatne zastawy, także zabawa jest przednia. Może wędkarsko nie jest to jakiś szczyt marzeń i osiągnięć, no bo przechytrzyć takiego pstrąga, one to tak wbrew pozorom też nie jest, bo one czasami bywają bardzo trudne, no ale jednak jest to hodowlane, to nie jest dzika ryba, więc jakby niedosyt zawsze jakiś pozostaje, ale zaznaczam tutaj, no że też jest taka opcja. Takich łowisk jest cała masa, te trout area całe się tworzą, są przecież teraz całe zawody takie te pstrągowe, więc tych łowisk w całej Polsce jest cała masa, jak gdzieś w swojej okolicy poszukacie, może też znajdziecie i jak nie będziecie mieli co ze sobą zrobić, no to po prostu można pojechać w takie miejsce i próbować łowić pstrągi, takie paszoki właśnie hodowlane. Jest jeszcze oczywiście jeden temat wędkarski, może nie stricte związany z łowieniem ryb, ale też w styczniu możemy sobie trochę czas wypełnić, popatrzeć, co tam, jeżeli chodzi o nowinki, przede wszystkim rękodzieła wędkarskiego, które jest ostatnio bardzo popularne.
bo teraz Wam się wyświetla banerek, także już wiecie kiedy, już wiecie gdzie odbywają się targi rękodzieła wędkarskiego Evolution w Warszawie, na które bardzo serdecznie też Was zapraszam. Mówię o tym, bo ja o tej porze akurat lubię targi, bo jest to taki weekend, który niekoniecznie może bym spędził na rybach, bo nie miałbym gdzie jechać, a mogę go spędzić w fajnym towarzystwie, popatrzeć sobie na jakieś sprzęty. Będzie cała masa rękodzieła, ale nie tylko. Będą też się wystawiać różne marki i jest to też fajna okazja do tego, żebyśmy się spotkali, bo ja tam 2 dni, właściwie 3, będę stał na stoisku Savage Gear, także bardzo serdecznie Was zapraszam. Mamy okazję zobaczyć się i pogadać sobie na żywo, także liczę na Waszą obecność i na przybite piątki. I to tyle, słuchajcie, to są takie moje propozycje spędzania czasu wędkarsko w styczniu. Jeżeli Wy macie jakieś, bo na pewno macie jakieś, to dajcie znać w komentarzu. Ktoś, kto będzie szukał inspiracji w tym filmie, to niech go znajdzie również pod tym filmem. Dopełnijcie temat, a wiem, że na Waszą kreatywność na pewno mogę liczyć, także wpisujcie, jakie są Wasze propozycje. Na pewno ktoś coś odnajdzie, tak żebyśmy tego stycznia nie przegapili, bo on też może być wędkarsko fajny. A tymczasem pozdrawiam serdecznie i gorąco. No i widzimy się w kolejnej wyprawie już nad wodą, mam nadzieję. Pierwsza wyprawa trociowa w tym roku już niebawem na kanale. Mam taką przynajmniej nadzieję, bo jeszcze jest koniec grudnia. Mam nadzieję, że pojadę. Także pozdrawiam.